Mogą wygrać w wyścigu z dużymi korporacjami.
It's not all large corporations who sometimes lose track of the main topic, but they are working with specific subjects.
Duże korporacje czasami tracą z oczu najważniejsze sprawy. Oni potrafią dostrzec z pozoru mało istotne szczegóły. Przewidywanie przyszłości w biznesie? Zapewne każdy biznesmen dałby się pokroić, by wiedzieć, jak będzie wyglądał rynek za kilkanaście lat. Wcale nie potrzeba do tego wróżki, wystarczy naukowe podejście i kilku zdolnych ekonomistów.
Foresight to jest analizowanie przyszłości, patrzenie na świat oczami szachisty. Mistrzowie szachowi potrafią przewidzieć 10-12 ruchów naprzód. Trzeba przewidzieć to, jak się może ruszyć przeciwnik, przeanalizować, który wariant jest dla nas potencjalnie najlepszy, zastanowić się, co możemy zrobić, ażeby do tego wariantu doprowadzić. I podobnie jest z foresightem.
Futurologia jako nauka nie sprostała pytaniom, jakie przed nią stawiano. Od jakiegoś czasu bardzo popularna dyscyplina naukowa to jest Futures Studies. Na Węgrzech są już studia magisterskie z tej dziedziny. W Polsce jest zupełnie nieznana. My, chcąc propagować tą dyscyplinę, współzałożyliśmy Polskie Towarzystwo Studiów nad Przyszłością. Współdziałamy z The Millennium Project, to jest waszyngtoński think tank, który realizuje projekty z zakresu Futures Studies.
Na zlecenie naszego klienta wykonujemy analizy rynkowe, jaki będzie popyt na ich produkty w przyszłości, co może zagrozić temu popytowi, na przykład wejście nowych technologii. Informujemy naszych klientów o tym, co potencjalnie mogą zrobić, ażeby się na to przygotować, po to, ażeby za te 5, 10, 20 lat być w pierwszym szeregu, a nie zupełnie zniknąć z rynku. Wykonywaliśmy na przykład analizę tego, jaką przyszłość mają czytniki książek elektronicznych, takie jak popularny Kindle chociażby. Z naszych analiz wynikło, że przyszłość jednak rynku to są urządzenia bardziej uniwersalne. Nasza działalność biznesowa wywodzi się z naszej działalności naukowej.
Mieli pracę, która z jednej strony spełniała formalne wymogi wydziału, z drugiej strony była jak najbardziej aplikacyjna. Służyła rozwiązaniu pewnych kwestii już realnych.
Robiliśmy analizy efektywności rozbudowy sieci autostrad w Polsce. Wydaje się, że wypadałoby jak najbardziej ją rozbudowywać, wszyscy by tak chcieli, a jednak napotykamy na kraniec opłacalności i żeśmy to bardzo skutecznie policzyli we współpracy między innymi z Fundacją Leszka Balcerowicza FOR.
Jeżeli studia dadzą wiedzę i ma się odpowiednią osobowość, to jest najlepsze połączenie, które jakby przebije się.
Stwierdziliśmy, że zamiast iść pracować do korporacji, tudzież do banku, fajnie by było założyć coś samemu, ażeby móc własną metodologię rozwijać.
Rozmawiam z ludźmi, którzy poszli do banku, zaczynają narzekać, że mają ogromną wiedzę, a korzystają z Excela i kilku funkcji. U chłopaków tego nie ma, bo jeżeli teraz czegoś się nauczą, to mogą wygrać w wyścigu z dużymi korporacjami, które są tak naprawdę nastawione na marketing, na pozyskiwanie klientów.
I am preparing various projects for joint venturing.
Przygotowuję w Polsce kilka międzynarodowych projektów biznesowych i mam przyjemność pracować przy nich z tą grupą młodych przedsiębiorców.
And I'm very pleased to be working with a group of young entrepreneurs in Warsaw because I have a very fresh and unique approach.
Mają niespotykane, świeże podejście, są bardzo innowacyjni.
They're innovative.
Szczycimy się tym, że niejednokrotnie dokonywaliśmy obliczeń tam, gdzie inni mówili, że się nie da.
Jesteśmy w stanie do międzynarodowej metodologii dołożyć ten pierwiastek analityczny.
Niejednokrotnie oprócz ekonomistów musieliśmy zatrudniać do tego celu na przykład fizyków, ażeby można było w sposób skuteczny taką metodologię opracować, która po prostu nie istniała.
Wydawałoby się nam, że to już dawno jest opracowane, to już jest gotowe, to już wszyscy mają, a okazuje się, że nie, nikt tego nie ma. My tutaj w Polsce, w małej firmie jesteśmy w stanie coś takiego wypracować, ku uciesze oczywiście naszych klientów.
I think the biggest advantage is that they are not only well educated, but they also have a strong business sense.
Ich największą zaletą jest to, że są nie tylko świetnie wykształceni, ale mają też wyczucie biznesowe.
We have to, at the end, make it pay for itself.
Każdy pomysł musi się w końcu opłacać. Nie da się ciągle wymyślać nowych idei, których nikt nie kupi.
We can't just keep on creating ideas which are not saleable.
Całe nasze zawodowe działanie plus hobbystyczne w jakimś stopniu tak kręci się wokół nowych technologii, wokół science fiction. Ukoronowaniem naszych hobbystycznych zainteresowań jest możliwość umieszczenia graweru naszego logo na satelicie, pierwszym polskim naukowym satelicie o dumnej nazwie Stanisław Lem, który niedługo zostanie wystrzelony w kosmos.